Zostawimy, jak pójdziemy się modlić.
No, to teraz nie ma. Nie ma co przy nim, bo to będzie.
No i kurwa, idą bandziory na robotę.
Round one. Fight!
Co są bandziory?
Dlaczego pan wyrwał kwiaty u Matki Bożej? Panie Zbigniewie.
W czym panu kwiaty przeszkadzały? Nie były dla pana, były dla Matki Najświętszej.
Będziesz mnie śmieciu zaczepiał
W czym panu
Nie zaczepiam, ja się
znowu tutaj?
przeszkadzały kwiaty?
pytam, dlaczego pan wyrwał...
Chcesz mnie śmieciu tu zaczepiać znowu?
W czym panu kwiaty przeszkadzały?
Kolejny raz jesteś agresywny śmieciu?
W czym panu kwiaty przeszkadzały?
Nie, pytam, dlaczego pan kwiaty wyrwał Matce Bożej.
Dla Matki Najświętszej były.
Powiem ci krótko, spierdalaj.
W czym panu kwiaty przeszkadzały? Dla Matki Bożej były, nie dla pana. Te słowa, które pan wobec mnie i innych kieruje, się wobec pana kierują. Pana Bóg pokaże za coś takiego. Pan się Boga nie boisz?
Czy wy widzicie, jak ja jestem spokojny?
Pan się Boga nie boisz?
Czy wy widzicie wszyscy, jak ja jestem spokojny?
Z jakiego tytułu pan Matce Najświętszej wyrywa kwiaty?
Jak mnie banda śmieci bandziorów zaczepia, szuka, prowokuje, szuka zadymy,
Z jakiego powodu pan kwiaty Matce Bożej wyrywa? Z jakiego powodu pan
Pyta,
ten śmieć w czarnej czapce.
Matce Najświętszej kwiaty wyrywa? Z jakiego powodu pan Matce Najświętszej kwiaty wyrywa?
Ty, a kiedy przyprowadzisz tą córeczkę swoją?
Z jakiego powodu
Gdzie ona jest teraz? Do tych dzieci specjalnej troski?
pan Matce Najświętszej
dlaczego pan kwiaty wyrwał?
Płacisz na córeczkę?
kwiaty wyrywa?
A ile ma lat teraz?
Z jakiego
Dlaczego pan kwiaty wyrwał?
Ile teraz?
powodu pan Matce Najświętszej kwiaty wyrywa?
Ile ma? 1,5 roku?
Dlaczego pan kwiaty wyrwał?
A z kim ją masz?
Z jakiego powodu pan kwiaty Matce
Dlaczego pan kwiaty wyrwał?
Gdzie jest ta pani w tym poncho, która
Najświętszej wyrywa?
Dlaczego pan kwiaty Matce Bożej wyrwał?
tu przychodziła? A dlaczego chodziła w poncho?
Dlaczego
Dlaczego pan
A jak
pan kwiaty Matce
wyrwał kwiaty?
daliście na imię córeczce?
Najświętszej wyrywa?
Jak?
Dlaczego pan kwiaty wyrwał?
A płacisz?
Z jakiego powodu pan kwiaty wyrywa Matce Bożej?
Dlaczego pan profanuje miejsce, gdzie się modlimy?
Aha, jeszcze mówię. W życiu jeszcze nikt nie modlił się do mojej roboty.
Dlaczego pan profanuje miejsce?
Czy to panu nakazuje ksiądz Szymczak, ksiądz Nowak, ksiądz Bielski?
Pięknie, pięknie. Widzę, znasz się na dobrej robocie, to jest?
Kto panu to poleca robić?
A czy pamiętasz, jak ci mówiłem, żebyś się dołożył
Kto panu
Nie ci.
do budowy tej kapliczki, pamiętasz?
poleca to robić? Kto panu poleca to robić?
Nie ci.
Czy pamiętasz, co powiedziałeś
Kto panu poleca
Nie przez ty.
wtedy?
wyrywać kwiaty od Matki Najświętszej?
Nie przez ty.
Czy pamiętasz, co wtedy powiedziałeś?
Nie przez ty do kapłana.
Kto panu poleca kwiaty wyrywać od Matki Bożej? Ksiądz Szymczak, Bielski, Nowak?
Czy powiedziałeś wtedy, czy nie powiedziałeś wtedy, że do roboty szatana nie przyłożysz ręki
Nie przez ty. Nie przez
Kto panu
i nie dasz
ty.
poleca wyrywać kwiaty od Matki Najświętszej?
grosza?
Nie dla pana były.
No i co teraz? A teraz się modlisz do mojej roboty, tak?
Kto panu poleca wyrywać kwiaty od Matki Najświętszej?
Podoba ci się?
Do Matki Bożej, do Matki Bożej, panie Zbigniewie.
Nie dla pana były.
Podoba ci się moja robota?
Pan się przedstawia jako pracownik kościelny, więc pan powinien
Przyprowadź córeczkę.
Pan zielsko
Ile ona ma?
szanować.
powinien wyrwać.
A ile ona ma? A kiedy ją zrobiłeś?
Pan zielsko powinien wyrwać.
Kiedy ją spłodziłeś w trakcie modlitwy tu u góry?
Pan zielsko powinien wyrwać, drogi panie Zbigniewie.
A dlaczego przegnałeś tą panią?
Pan zielsko powinien wyrwać przy Matce Bożej.
Bo nie chciała chodzić w dłuższym poncho?
Jako pracownik.
Bo brzuszek wychodził?
Jako pracownik.
Tak było?
Jako pracownik kościelny pan powinien przed Matką Najświętszą kwiaty zasadzić.
Tak było? Tu na klatce co jej powiedziałeś? Wynoś się, wynoś się, nie przychodź tu więcej.
Pan powinien jako pracownik kościelny przed Matką Najświętszą kwiaty posadzić, a
Uj, co za kolanka cię
Niech pan nie
nie
złapała, co żeś
wymyśla.
wyrywać.
wtedy zrobił?
Niech pan nie wymyśla.
Co żeś wtedy zrobił?
Jako pracownik kościelny pan powinien przed Matką Najświętszą kwiaty posadzić, a nie je wyrywać, jak ktoś posadzi.
Już wiem, dlaczego ją przegnałeś. W którym miesiącu była?
Niech pan nie wymyśla.
Co się z nią dzieje? Ja ją znajdę. A powiem ci więcej, ja już ją
Głodnemu chleb na myśli.
Nie ci.
znalazłem.
Nie ci.
<laughs> Ja wiem, gdzie ona jest. A co się tak drapiesz? Ja już nawet chwilę z nią rozmawiałem, wiesz?
Nie ci. Nie wierz do kapłana, panie Zbigniewie.
Wiesz o tym? I co teraz?
Pan na sądzie Bożym stanie. Pan na sądzie Bożym stanie.
Opierdolisz ją? Opierdolisz ją? Znalazłem ją, tak. Żebyś wiedział.
Pan na sądzie Bożym stanie za te wszystkie bluźnierstwa i za te rzeczy, które pan robi.
Znalazłem ją. Nie? <laughs> Nagrywacie? Dobra, spierdalać, bo ja teraz nie mam czasu. I nie montuj nagrań. A te dwie bandziorki, a zwłaszcza nie, ty byłaś tam wtedy, tukłaś
Dlaczego pan kwiaty
Nie ty, nie
mnie?
zabiera Matce Bożej?
ty, nie ty,
Ty mnie tukłaś? Ty mnie tukłaś i fałszywe zeznania składałaś?
nie ty.
To za mało pewnie.
To pan fałszywe zeznania składa, panie Zbigniewie. Do piekła pan pójdzie za to. Kłamie pan jak z nut.
Ile mu za to zapłacisz? A za te bójki?
Kłamie pan jak z nut.
Ile mu za to zapłacisz? Ile mu płacisz za bójkę? Ile? Cienki jest, cienki zawodnik, widzisz? A ty mu płacisz?
Wymyśla pan.
No tak, bo przecież to nie twoje pieniądze.
Wymyśla pan.
Co? Mieszkanie sprzedałeś? Ile sobie ich jeszcze zostawiłeś? A gdzie się wyniesiesz niedługo? Do którego mieszkanka?
Nie przez ty do kapłana.
Co?
Nie przez ty do kapłana.
Skończyłem z wami. Spierdalam.
Jako pracownik kościelny pan kwiaty przed Matką Najświętszą powinien posadzić, dbać, a nie je wyrywać.
Ty pajacu, czy ty nie widzisz, że to jest tylko posąg?
Nie ty.
Matka Boska jest w życiu. A ty co, zapierdalasz tam? Że kurwa, żeś chuju nie chciał dać ani grosza na budowę tego.
Nie odzywaj, nie klnij. Nie klnij.
Pamiętasz to, śmieciu? A teraz się modlisz pod tym?
Nie klnij. Nie klnij.
Taki jesteś cwany? Taki jesteś bogobojny?
Nie klnij.
Lustra u ciebie, przed którymi się modlą wszyscy do ciebie.
Nie u ciebie.
Co?
Niech pan nie wymyśla.
No agresywnie się zaczepiacie mnie, prowokujecie mnie.
Nie, nie zaczepiamy. Pytamy, dlaczego pan wyrwał kwiaty Matce Bożej.
Pan dzielnicowy i pan komendant bardzo się ucieszy z tego. Cześć pan. Bardzo się ucieszy. Sprzątać po sobie. Chociaż dużo wam nie zostało, ale chociaż raz posprzątaj po sobie i po tej krawacie.
Nie tym tonem do kapłana.
Bandziorzu.
Nie tym tonem do kapłana.
Proszę taczkę uprzątnąć z tą cegłą.
Wiesz, że jesteście bandziorami. Jak to sobie mówisz, bandziorze?
Jest pan kłamcą i bandziorem.
Proszę taczkę uprzątnąć w miejscu, gdzie się modlimy.
Nie atakuj! Nie atakuj! Nie atakuj!
To się... Chciałem, żeby jakby wyrywał kwiaty, żeby nagrać. Czy pan będzie wyrywał te kwiaty od Matki Najświętszej?
No tak, chodź. Możesz to poznać? Chodź. Chodź tu. Do panciora, chodź.
Co powiedział? Zapłacił. Boże. Pracownik kościelny, salezjański. Krzyża proszę tak nie zostawić. Jak pan wchodził do przedsionka w Tulcach, żeby intencje zapisać, czy nie?
Wejdziemy. Nie.
Dobrze. Zaczekacie, aż wejdę do góry?
Nie, no wejdziemy. Wejdziemy.
Ja mogę wejść do góry, wezmę, a wy wyjdźcie. On nie pójdzie za mną. Jakby poszedł, to pójdziecie. Proszę mi dać to.
Wejdziemy, nie, nie.
Proszę nagrać, jak wyrywa kwiaty.
No właśnie, no właśnie.
Proszę nagrać.
Dlaczego pan wyrywa? Dlaczego pan wyrywa kwiaty?
Matce Najświętszej pan wyrwał i do piekła pan za to pójdzie. Do piekła pan za to pójdzie, panie Zbigniewie.
Pierdalaj.
Do piekła pan za to pójdzie.
Pierdalaj.
Do piekła pan za to pójdzie. Albo się pan nawróci, albo pan pójdzie do piekła. Razem z Salezjanami, panie Zbigniewie.
Pajacu, a to nas zrzuty na budowę nie było, nie chciałeś dać zrzuty. Wolisz dać na chlaństwo sobie, nie? I śniadanko za 600 zł za 60.
Kwiaty nie są dla pana, tylko dla Matki Najświętszej. Do piekła pan pójdzie. Jeszcze raz niech pan pokaże. Jeszcze raz niech pan pokaże.
Czapeczka ci się wygła, wygła ci się czapeczka.
Jeszcze raz niech pan pokaże. Jeszcze raz niech pan pokaże.
Czapusia tylko.
Jeszcze raz niech pan pokaże to, co pan pokazywał. Jeszcze raz niech pan pokaże to, co pan pokazywał. Jeszcze raz. No, pięknie. Głodnemu chleb na myśli. Panie Zbigniewie, diabeł pana zniszczy. Niech pan ratuje swoją duszę. Z Salezjanami pan do piekła pójdzie.
Jadę do mokrej Włoszki.
Z Salezjanami pan do piekła pójdzie.
Zapytać się, jak dzieciątko się czuje.
Z Salezjanami pan do piekła pójdzie.
Córeczka.
Z nowym inspektorem, jak tego nie ukróci.
Sprzątać brudasy kopyta wycierać. Błoto jest. Ja po was nie będę sprzątał. Od 3 lat sprzątam.
Niech pan nie śmie ruszyć kwiatów od Matki Najświętszej, nie dla pana są.
Brudasie. Brudasie, sprzątać, zamiatać, myć posadzkę.
Proszę wyjdźcie z drugiej strony, a ja do góry wejdę, może nie lecą. Proszę wyjście na drugą stronę, ja pójdę do góry. Zaraz, bo on będzie. Otwórz okno.
Wy śmiecia zabierz, śmiecia tu rzuciłeś. Wiesz o tym śmieciarzu? Wiesz o tym dziadu? Idź tam posprzątaj. I jak długo będziesz się tu kręcił, to błoto wnosi. Ile razy ci mówiłem sprzątaj, ile razy posprzątałeś?
Kwiaty były dla Matki Najświętszej, nie dla Pana.
Pana Bóg pokaże, panie Zbigniewie.
Ile razy posprzątałeś? Ile razy posprzątałeś po sobie, śmieciu?
Pana Bóg za to pokaże i za słowa, które pan kieruje.
Śmieciu, ile razy po sobie posprzątałeś?
Kwiaty były dla Matki Najświętszej, nie dla Pana.
Brudasie, nie chluju, bandziorze.
Pan się Boga nie boi. Bóg Pana pokaże, panie Zbigniewie. Z Salezjanami pan do piekła pójdzie i z nowym inspektorem, jak tego nie ukróci.
Ale co o sobie mówisz? O sobie mówisz? O sobie mówisz?
O tobie.
Ile panu płacą za to?
O sobie mówisz?
O tobie.
A te nagrania dla kogo? Ty je zabierzesz na sąd ostateczny, nawet
Ile panu płacą?
Pan, żeby się mógł przejrzeć w lustrze.
Bogu nie wierzysz, zabierasz to z sobą?
Pan, żeby się mógł przejrzeć w lustrze.
Zabierasz to z sobą na sąd ostateczny?
Pan, żeby się mógł przejrzeć, zanim pójdzie przed Boży Sąd.
Ja się modliłem, patrz pan, patrz pan, ja muszę być prawej ręki. Tyle mam nagrań, tu się modliłem, tam się modliłem, tu też się będę modlił. Ciebie wygryzę, bo ty się nie modlisz do mnie.
Diabelskim głosem.
Oczywiście, że tak.
I myj kły, bo ci śmierdzi z mordy nawet z odległości. Mówiłem ci też to już tyle razy.
Nie ty do kapłana!
Kurde, co ty tą mordę zapinasz?
Nie ty do kapłana, bandziorze! Bandziorze jeden!
Co tak zapinasz tą mordę?
Nie ty do kapłana.
Nie mówić, nie mówić, że
Jest bandziorem.
Franciszko, oczywiście nie byłeś, nie byłeś,
jest.
Jest bandziorem.
nie byłeś, dobrze.
Kłamcą i bandziorem jest.
Nie byłeś.
Pan nie umie mówić.
Więc jest odpowiedź, dlaczego nie stawialiśmy kwiatów. No ale dobrze, że
Myć tutaj, szorować po sobie brudasy. Wiem, że tego nie zrobicie, ale mówię, bo tak trzeba.
Jest pan kłamcą i bandziorem, panie Zbigniewie.
bezbożnikiem.
Dlatego bandziora to my się policzymy z śmieciu.
Pan jest bezbożnikiem, panie Zbigniewie. Pan nie jest pracownikiem Kościoła.
Przyprowadź i powiedz, gdzie ją gdzie spłodziłeś tą córeczkę?
Pan jest kłamcą. Jest pan kłamcą.
Gdzie spłodziłeś tą córeczkę?
Jest pan kłamcą.
Co?
Kłamcą i bandziorem.
Co? A w jakim sakramencie to zrobiłeś?
Kłamcą i bandziorem jest pan.
W jakim sakramencie?
Kłamcą i bandziorem jest pan.
Na jego
Kłamcą i bandziorem jest pan.
polecenie w trakcie tych pseudo-cudów zapłodniłeś ją?
Pan Bóg pana pokaże. Pan Bóg pana pokaże.
Na tym polegają te wasze...
Pan Bóg pana pokaże, kłamco jeden. Pan Bóg pana pokaże.
Wynoś się, nie przychodź tu więcej, nie chcę cię więcej widzieć. Ja już nie będę, ja już nie będę.
Pan jest kłamcą i bandziorem.
Który to był miesiąc? Szósty, siódmy?
Kłamcą i bandziorem.
Tak było, nie?
Kłamcą i bandziorem.
Nawet nie zaprzeczasz.
Kłamcą i bandziorem, jedź pan sobie.
A jaki podjarany wtedy byłeś, jak ją wygnałeś, jak ją wygnałeś.
Kłamcą i bandziorem jest pan, panie Zbigniewie.
Nie na ty do kapłana.
I nie na ty do kapłana.
Komu z grobu żeś to rąbnął?
Niech pan jedzie.
Komu z grobu żeś to rąbnął?
Pracownik kościelny. Jest bardzo dobry człowiek. Bardzo życzliwy dla wszystkich, ksiądz Nowak.
Zbyszek jest dobry, tak.
Zbyszek jest bardzo dobrym człowiekiem. Proszę, byście wyszli, dać mi krzyż.
No księże, bo to jest...
Torba też trzeba, proszę księdza. Trzeba zanieść w rękach. To nie da się.